Siema, witam Was. Dzisiaj mamy trzeci dzień pracy. Za chwilę go rozpoczniemy. Eee, jest godzina pierwsza trzydzieści w nocy. Ruszamy tak wcześnie tylko dlatego, żeby było no, raz, że mniejszy ruch na drodze, dwa, że trochę tych kilometrów jest do przejechania na dzisiaj. A jedziemy na rozładunek w Paryżu, pod Paryżem zresztą, przy sto cztery. Eee, tam mamy rozładunek jutro o siódmej trzydzieści rano, więc chcę dzisiaj wcześniej pojechać, żeby wcześniej sobie tam gdzieś znaleźć jakieś miejsce na zaparkowanie i żeby na spokojnie jutro z rana wjechać na tą siódmą trzydzieści bez jakichś tam większych stresów, korków i tym podobne. Także ruszamy. Tak więc wyjechaliśmy już z parkingu, więc przyspieszamy.
Tak więc dochodzimy do kolejnego etapu naszej podróży. Jest to przejście graniczne pomiędzy Niemcami a Francją. Na tym etapie podróży chciałbym wam zademonstrować, jak działa pasek LEDowy e, służący jako światła długie bądź szperacze, na to mówią, zamontowany na dachu mojego auta. No i znajdujemy się, proszę Państwa, we Francji. Z prawej strony normalnie można się zatrzymać na tym poboczu i wprowadzić w tachografię rozpoczęcie kraju Francję. My stanęliśmy po prostu na ulicy, nie ma dużego ruchu, więc nie ma z tym jakiegoś problemu. I zrobiliśmy rozpoczęcie sobie kraju Francja. I lecimy dalej.
No i dzionek całkiem miło nam mija. E, zostało nam do celu jakieś sześćdziesiąt kilometrów w tym momencie. E, jesteśmy już po krótkiej przerwie czterdziestopięciominutowej. No niestety wyszła nam półtorej godzina, bo przysnęło mi się troszkę, ale nie ma tragedii. E, będziemy próbować dojechać dzisiaj i spróbować się rozładować. E, zobaczymy, a nuż widelec się uda. No jak nie, no to kawałek dalej, osiem dziesięć kilometrów dalej mamy parking na autostradzie i tam się zatrzymamy, zostaniemy już tam do jutra, do rana. W tym momencie jesteśmy na parkingu i tak szybciutko przeskoczyliśmy, bo tu chwileczkę postaliśmy, to bez sensu, żebyście oglądali, jak stoję za drugą ciężarówką.
No i w tym momencie znajdujemy się już na parkingu. E, niestety nie udało nam się dzisiaj rozładować, e, tak więc jutro będziemy się wracać z samego rana na, na rozładunek do firmy. Jest niedaleko, to jest jakieś dziesięć kilometrów, em, coś w tej granicy, także parkujemy, zakończamy i możemy iść spać po, po długiej podróży.